Dzień dobry, Magdalena Napiórkowska-Kowalska, firma Megi-Plast. Jesteśmy dzisiaj na kolejnym spotkaniu Klubu Gruszowego, tym razem w miejscowości Goliany, w gospodarstwie pana Kępki. A my wraz z firmą Europlast, czyli wiodącym producentem skrzyniopalet plastikowych w Europie, postanowiliśmy przypomnieć się ze skrzyniopaletami plastikowymi dedykowanymi do transportu i przechowywania owoców, ponieważ sezon zbioru zbliża się wielkimi krokami. Przedstawiamy dzisiaj skrzyniopaletę plastikową w modelu CTX MS. Jest to skrzyniopaleta ażurowa. Podstawa ma wymiary 120 na 100 cm, wysokość 76 cm. Jest to skrzyniopaleta zaprojektowana, aby pomóc rolnikom w transporcie i przechowywaniu owoców. Wyróżnia ją imponująca nominalna pojemność 700 litrów. Jej ściany wewnętrzne zostały przygotowane tak, aby nie odgniatać owoców. Są specjalnie wyprofilowane, aby te owoce nie uszkadzały się podczas przechowywania. Co więcej, otwory w tej skrzyniopalecie zostały zaprojektowane w ten sposób, aby przepływ powietrza był jak największy. Czyli możemy szybciej i efektywniej schłodzić owoce w przechowalni. Europlast przeprowadzał nawet badania w tunelu aerodynamicznym w Austrii, z których jednoznacznie wynika, że ten model skrzyniopalety ażurowej w porównaniu z innymi dostępnymi na rynku ma do 20% lepszy przepływ powietrza. Czyli przekładając to dla nas na korzyści, oszczędzamy pieniądze, ponieważ czas schładzania towaru jest krótszy, a wiadomo, jakie są ceny obecnie prądu. Jeśli chodzi o skrzyniopalety ażurowe dostępne w ofercie Europlast, do owoców przeznaczamy także skrzyniopaletę niską. Ona ma także w podstawie wymiary 120 na 100 cm, jednak wysokość 58 cm. Używamy jej do owoców wyjątkowo delikatnych, tak? Tutaj tego owocu w skrzyniopalecie jest mniej, więc ona świetnie się sprawdza do takich delikatniejszych jeszcze owoców jak grusza. Oraz w gospodarstwach sadowniczych wykorzystywane są także skrzyniopalety pełne. Tutaj widzimy model CTR3, dostępny na płozach lub stopach. I tu nie ogranicza nas żadna kolorystyka. To jeśli chodzi o ofertę skrzyniopalet plastikowych dedykowanych owocom od firmy Europlast. My możemy dodać, że skrzyniopalety plastikowe według nas mają wiele zalet. Widzimy wiele korzyści z ich użytkowania. Przede wszystkim w porównaniu do skrzyniopalet drewnianych są lżejsze, są dużo bardziej wytrzymałe, możemy ustawiać nawet po 13 sztuk do góry. Skrzyniopalety te też mają większą higieniczność. Mamy gładkie ściany wewnętrzne, więc produkt można umyć, wysuszyć. Co więcej, skrzyniopalety te Możemy sztaplować, układać w trójki, w stosy, więc optymalizujemy jakże cenne miejsce w magazynie. I skrzyniopalety plastikowe nie wymagają zadaszonego magazynu, więc to jest duża zaleta, możemy je przechowywać na dworze, na podwórkach. Zapraszamy do współpracy, do testowania naszych produktów, do kontaktu telefonicznego, mailowego. Wszystkie skrzyniopalety firmy Europlast dostępne są w magazynie firmy Megi-plast od ręki.